Siema, witam was w kolejnym odcinku Luźnego Grania i dzisiaj, jeżeli wam się spodobało ostatni odcinek, więc pierdykniemy sobie kolejny mecz. Oczywiście Valenciennes i może też weźmiemy naszą ligę. I uwaga, losowo. Czekaj, kiedy jest losowo? Uwaga, do trzech razy. Raz, dwa, trzy. Toulouse FC. Okej. Chraj. A może stadion jakiś może weźmiemy sobie. Losowo. Okej.
A warm welcome to all of you. It's John Champion and Jim Beglin on commentary duty today.
Okay. Jim
Hello, John. Hello, everyone. It's a real pleasure to be here.
So Toulouse starting to be more consistent in the French league, becoming regular finishers in the top half of the table.
Dobra, pierwszy ich. Przejdźmy do gry. Valenciennes.
And we're now underway.
O Boże, zapomniałem, że nie jestem tą. W trybie gwiazdy. I gram całą drużyną.
And he returns the ball, no thought of going forwards.
Ło, co ty zrobiłeś?
Comte.
Ach, co zrobiłem?
Mbengue. Capoue.
Ale...
They won possession. Dida.
No!
Here's Gignac.
Dido. Moussa Sissoko.
Musy Sissoko.
They've got the ball.
No, pięknie mu podałeś.
Capoue. Dido.
A, Ben Kalapapa Lafapap.
They've won it back.
O kurde.
It's out there and the attack thwarted.
Dobra, spokojnie. O, biegnij. Będzie out.
Oh, no room for any argument there. Into touch it goes. And this is promising.
No, nikogo tam nie ma. A, Ben Kapalafapalahapach tam był, ale on jest słaby.
Defensive lapse there. The ball's been stolen.
No, nikogo tam nie było. Po co tam podawałeś?
Dido.
Już ja tam podawałem.
Moussa Sissoko.
Mycy, pycy, pycy, pysoko.
Tabanu.
O, wszyscy na niego.
Moussa Sissoko.
Nie strzelisz! Nie strzelisz!
Through. Tidied up well.
Kurde. Kurwa mać.
It's good tackling back.
No, pedał! Boże, co za debil.
Returns the ball. Pumps it long.
Dobrze, Puyol, idź teraz. Idź, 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 idź. Biegnij, biegnij, biegnij.
An opportunity for a cross. And he's in.
Ło, co to było?
And he should have done so much better.
No, strzał, super.
He doesn't normally miss those ones. What a chance, and from so close in.
Ach, kurde.
Oh, mistake.
Ach.
The shot is nowhere near. If the goal had been twice as high, he would still have missed.
I think it was difficult because of the position. I think he's really going to have to come up with something brilliant to actually squeeze it home from there. It was beautifully worked. The supply was excellent to him, but, you know, a tough chance to convert.
Ach, ty kurde, dupo.
Well tackle.
Ło, co on zrobił?
And the danger recedes for now. Now a chance for...
O, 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 będzie jest.
The attack breaks down as it's put out for a corner. Good defending.
Corner. Za lekko.
Good ball into the near post. Keeper's ball.
Kurde, za lekko.
No i gdzie tam podałeś? Boże, wszyscy są debile jakieś.
Almost 30 minutes into the first half.
Najlepsza drużyna. Biegnij! No nie umieją biegać. Ajajaj.
They shepherd it
Co oni tak... A, myślałem, że out.
Who is the target?
A, ty pedale.
Well, good defending. That attack comes to nothing. Back to the last line of defence.
No!
Nido. And definitely wins the ball back.
Jak on to zrobił? Ben
Tabanu.
Przecież Ben jest taki słaby. Kto go w ogóle wziął do Valenciennes? No, nie będzie gola.
And here they come once more.
Nie ma takiego gola.
Cool finish to open the scoring.
Kurde.
It is in. This showman has scored.
Ciule.
He knows how to make the crowd.
Dobra, idzie szybka kontra zaraz.
The celebration supreme, but the goal itself straightforward.
Patrz, jaki gol będzie.
He's so deadly and accurate with that right foot. Great goal.
Biegnij. Dobra.
And they'd be quite happy to keep this advantage intact through to half-time.
Jakiś kochadę. Kochadę, biegnij. Kochadę.
Won't be easy.
Kochadę. Pujol.
Chance here!
Jak to sypnął? Co to? Nie, w ogóle co to był?
What a missed opportunity that was before half-time.
Poprzeczka jakaś czy coś?
I just hope it doesn't come back to haunt them.
Kurde, poprzeczka.
Gignac, who's imposed himself already on this fixture.
Aj.
Mbengue.
Super, pięknie.
Mbengue. Moussa Sissoko.
Biegnij, no! Sprinta nie macie w ogóle. No i gol by był teraz!
There time.
Well, it's such a shame, really, because they made a good start on the second half.
Głupi sędzia.
There's something in this game yet.
Gol by był.
Just the one goal separates them. 1-0 it is as we await the second half.
Zamknij się, champion albo backlink. Nie lubię was.
The half-time team talk must have been a colourful affair as the manager tried to rile his team.
Dobra, spokojnie.
Question is, has it had any effect? Toulouse sitting comfortably with a one-goal advantage.
I biegnij, biegnij, biegnij! Ach, kurde, głupi obrońca. No gdzie to podajesz? Miałeś podać do tego, co tam stał z tyłu za tobą.
Conte. Dido. Tabanou. Dido.
Ben kapalafapachach.
Moussa Sissoko.
Po co się rzucasz? Ślizgasz się, kurde, jak nie tobie kazałem ślizg zrobić.
Gignac's got it. They're trying to orchestrate something.
Uwaga, Ben Papa.
Tabanou.
Nie wiem, co tam w ogóle, nie wiem. Kafa, la, fa, pa, la, pa, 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 pa. No!
Well maintained there.
Hal, fala, hal?
Tabanou.
Tak? Coś takiego?
Capoue. Dido. Tabanou, who set up one goal so far.
No, oni sobie klepią, a my nic nie robimy. Bierzcie cię do tej piłki.
Moussa Sissoko.
Dobrze!
Building up here.
Ben! Ben!
He's in the box.
Ale tam nikogo nie ma!
He's oh, that had the for a second.
Jak? Obok bramki! Przecież to było tak blisko!
Well, that should have put the sides level. They'll be disappointed with that effort.
Boże! Jak on mógł tego nie trafić? Patrzcie, no! Milimetr koło bramki chyba było. Jakie debile! Boże!
Almost an hour gone here.
No! Jeszcze raz, biegnij!
Good work to get possession. Now a chance. Good opportunity for a cross here.
No i nikogo tam nie ma, no bo po co Pujol gdzieś nie wiadomo gdzie?
Sheer weight of defensive numbers sorted that out.
Boże, jeszcze ten nie doskoczył do główki.
Tabanou.
Będzie zaraz gol znowu i dla nich. No wszyscy idźcie!
Fofana. Moussa Sissoko.
No! Boże! Wszyscy! Wszyscy na tą piłkę, a nie. Gomis. No a ty Pujol, czemu nie idziesz za nim? Widzisz, że on do dupy jest, nie umie ci podać.
Interception to gain possession. Capoue. They won possession.
Gomis nie strzeli, muszę podać. Ja! No po co ci obrońcy tam stali? Po co ci obrońcy tam stali w ogóle? Gol by był. Już mi do tego bękła. Kurde.
Tabanou. Mbengue.
Biegnij Pujol!
In the penalty area.
Jest!
There's the equaliser.
W końcu!
Makes it level here, and there's still plenty of time for them to look for the winner.
Jaka akcja. Myślałem, że nie strzelę gola już dzisiaj.
Team done very well for him, but it still left him with quite a bit to do. Hasn't he done fantastic?
Uff, nie podniecajcie się tak, bo jeszcze jednego musicie walnąć.
Come up that.
Jaka akcja. Masakryczny mecz.
Manager wishes to change things round at this point.
No, bierz tą piłkę. Kurde, no. Wszyscy na niego idźcie.
Still outside the area.
Zabierzcie mu tą piłkę. I bez żadnych tutaj mi karnych. No i jeszcze aut, no pięknie mają.
The opposition now they throw in a dangerous area.
Sissoko tu podaje.
Possibility here for a cross.
Tiene. No i golasso zaraz mi tu strzeli.
Drives in the box.
O! Jest! Jest!
Ah, offside.
Jest! Spalony, uff.
And they've missed the opportunity to go in front.
O. O, jaki. Dobra. Spokojnie, panowie. Nie śpieszymy się. Aj, za mocno mu to podałeś, no. Poczekajcie.
Takes it quite confidently.
Włączenie kamery. Nowa, zawodnik, normal, no to średnia. Normal daleka może, co? Kamera siedząca.
And guess who's the target?
Ach, kurde no.
And they've lost control of the ball.
Sfaulujcie mnie tam w polu karnym.
Could this be a chance?
No nie!
Suddenly the defence is on the back foot.
No, uff. Byle nie jakaś czerwona.
Foul, clearly.
No dobra, żółta może być.
The referee wants words. It's a booking. See what the player thinks of that decision. It's back to the old argument about referees who've never played the game at this level.
Następnym razem rozpoczniemy sobie Champions League.
It's behind for a goal kick.
Spokojnie panowie, 83 minuta dopiero.
That just lacks accuracy.
Pięknie.
Tabanu.
No! No, kurde.
Only 5 minutes remain and there's nothing to separate these two teams. Will we see a winner here?
Dobrze, biegnij.
Time is running out. They need to Pushing forward.
Ajajaj, no kurde, no idźcie do tej piłki, pusta piłka, nikt nie ma piłki.
Waiting to pass through.
No Boże, znowu wybili gdzieś do góry i nie idą do niej.
Tabanu.
Zostawiałem, żeby przeciwnik wziął. No.
There's a lack of control here. Gives it backwards.
The defence was like a brick wall there.
Dobra, dobra, dobra.
There was nothing else on for him.
No po co, dlaczego ta... Ben! Ben! Idź!
Well, they're keeping possession neatly.
A nie! Wracasz się! No i golasso będzie zaraz pewnie. Kurde, stanął, nie mogłem mu zabrać piłki.
Still has the ball at his feet.
No! Dobrze. Koniec.
Scores are level after 90 minutes, so stand by for a penalty shootout.
O, motherfucker.
Chance for either goalkeeper to make the headlines, or maybe a penalty taker.
Well, to have been in such a good position, I think they'll be a little angry with themselves for letting that slip away.
Ale Mieczosław.
Didn't want to concede that, and it's gone against them.
1-1, może sobie walniemy rzuty karne, co?
I think both sides were playing for this towards the end. Exhaustion
Nie umiem rzutów karnych, więc fajnie będzie.
mentally steeling themselves here. But with penalty shootout, the real pressure is surely on the takers.
Jak to się ustawia w ogóle? A! Szczerze mówiąc, popieprzyć, nie wiem nawet jak oni są dobrzy, więc...
His job to get 5 penalties off to a good start.
Dobra.
Will he find the net?
Jezu, jak strzelił!
Dear, oh dear, he's put penalty at all.
No przecież do czego chyba mieć trzeba pada. A jak ja mam w ogóle to obronić?
Drives it to the keeper's left-hand side.
Jak się broni w ogóle? Jak pieprznął!
Kicked it.
<laughs> Ja przegram to jeszcze.
He's put it wide. You can see in his eyes how disappointed he is with that one.
Czekajcie. Ustawienia. Wyjście bramkarzem. Ślizg, długie podanie, zagranie, strzał, obrona. Wyjście bramkarzem, pressing po lewo, ślizg, pressing. Który to jest Y? X to, to, a Y to musi być chyba W. A no W. Dobra, spróbujemy W. No nie no, jak się rzucać tutaj mam?
They still have it all to do here. They're still behind, remember.
Jak mam bronić?
Lots and lots of pressure. Can't miss.
Too close to the keeper.
Well, that was right down the keeper's throat. It was an easy save to make in the end.
Po co?
He scored! The game is over.
The fans on their feet as down comes the curtain on a true
Pięknie, mogłem zostawić na tych ten.
If penalties, it didn't
Jak się rzucać mam, no? Nie wiem, jak się broni, jak się broni w ogóle tutaj.
They were negligent.
Jak wiecie, jak się tutaj broni, to mi powiedzcie, bo ja nie mam pojęcia.
Shootout is always a bit of a lottery. Just
Próbowałem przycisnąć W i się rzucać. Nie, na boki. Próbowałem sami strzałkami, ale to jakoś nie wiem, to jest głupie. Dobra, siema.